Cześć, witam po dłuższym czasie nieobecności tutaj. To nie oznacza oczywiście, że nic się nie działo, wręcz przeciwnie, działo się bardzo dużo i oczywiście moją wymówką były to, że nie miałem czasu i nadal go nie mam, ale tak naprawdę nigdy nie będzie właściwy moment, żeby dalej kontynuować albo zacząć po raz drugi lub enty któryś tam z kolei. Tak więc jeśli to oglądasz, to znaczy, że w końcu znalazłem czas, żeby nagrać i przede wszystkim zmontować, bo o dziwo nagrań robiłem, tylko nie ujrzały one światła dziennego, więc jest też prawdopodobne, że będę się wracał trochę do przeszłości i pokazać pewne może i ciekawe wydarzenia lub kwestie. Ale jesteśmy teraz tutaj i co będzie? Co będzie się działo? O czym będzie? O tym, jak żyć po swojemu, korzystając z technologii w taki sposób, by były dla nas sprzymierzeńcem, a nie wrogiem, by wykorzystywać pewne triki, by żyć w sposób bardziej zdrowy, efektywny. Trochę też będzie o biznesie, o pracy zdalnej przede wszystkim. Podzielę się swoimi takimi protipami, które gdzieś w ostatnim czasie się sprawdzają, ale tym, co się nie sprawdziło, bo mi się wydaje, że to też może być interesujące. To czemu dzisiaj? Podobno najlepszy moment, by to zrobić, jest właśnie dzisiaj, a drugi taki moment będzie jutro. Więc żeby nie czekać, robię to dzisiaj. Tak naprawdę to jest po raz kolejny robienie kroku pierwszego, może i nawet któryś raz robienie kroku pierwszego i wcale krok pierwszy nie zawsze jest najtrudniejszą rzeczą, bo wytrwałość w czymś jest równie trudna, jeśli nie trudniejsza. Więc ja będę starał się teraz kontynuować to. Mam nadzieję, że wytrwam w tym jak najdłużej, że będzie to dawało jakąś wartość osobom, które to będą oglądały, o ile to będą chciały oglądać, jeśli nie, to trudno. Ja nadal będę nagrywał. Mam nadzieję, że z czasem to będzie coraz ciekawsze. Tak więc na razie ja dziękuję za dzisiaj. Pamiętajcie, bądźcie wytrwali, jeśli coś wam nawet nie do końca poszło, jeśli z czegoś zrezygnowaliście, to może czasem warto wrócić, bo to jest ważne, by czuć po prostu sens w tym. A ja myślę, że na tą chwilę czuję jakiś tam, że mogę coś przez to osiągnąć, dać coś od siebie, więc będę to starał się kontynuować. Tak więc dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia już za kilka dni, może nawet jeszcze dziś końcem tego tygodnia prawdopodobnie. Także dzięki, cześć!